A więc tak, w tym filmiku pokażę Wam, jak wykonać operację mnożenia drugim wariantem metody Bootha. Będziemy oczywiście wykonywać to na liczbach binarnych, czyli na liczbach w systemie dwójkowym. No i co ważne, metoda Bootha działa po prostu na ułamkach, na ułamkach zwykłych, właściwych. Także nie stosujemy tej metody do liczb całkowitych. No i teraz ym, wykonamy sobie zadanie, y, gdzie po prostu ym, będzie przykład, że mnożna jest liczbą dodatnią, natomiast mnożnik jest liczbą ujemną. Y, jeśli chodzi o metodę Bootha, ym, nagrywałam już wcześniej filmiki tłumaczące tą metodę, natomiast <clears throat> były to przykłady, gdzie mnożnik nie był liczbą ujemną. No a w takiej sytuacji trzeba pamiętać jeszcze o jednej rzeczy, ale to pokażę Wam w trakcie filmiku. Także zapraszam do oglądania. Weźmy sobie y, przykład y, jakiejś liczby w systemie dziesiętnym. Jakichś liczb oczywiście. Y, normalny przykład mnożenia. Ja sobie wzięłam takowy właśnie tutaj um, przykład. Um, Jak widzicie, jest to piętnaście trzydziestych drugich razy minus piętnaście szesnastych. Równa się minus dwieście dwadzieścia pięć pięćset dwunastych. Jest to przykład, w którym nasz mnożnik będzie um, właśnie liczbą ujemną, ponieważ, co istotne, no właśnie chcę Wam pokazać to na takim przykładzie. Więc naszym pierwszym etapem będzie zamiana obu tych liczb, mnożnej i mnożnika, na po prostu liczby binarne. Jeśli chodzi o metodę Bootha, działa ona na ułamkach. Z tego też względu zapisujemy bit znakowy, kropkę i od razu piszemy naszą liczbę. Normalnie, gdy zapisujemy ułamki um, jako liczby binarne, zapisujemy jeszcze po bicie znakowym zero i przecinek, dopiero później pisząc liczbę, co wskazuje na to, że mamy do czynienia z ułamkiem. W tej tutaj sytuacji nie robimy tak, ponieważ metoda ta działa właśnie tylko na ułamkach, więc od razu po bicie znakowym i po kropce piszemy sobie już naszą konkretną liczbę, czyli w tym przypadku widzimy, że tu będzie pięć miejsc.
No i um, widzimy, że tutaj mamy piętnastkę. Um, piętnastka jako liczba binarna to są trzy jedynki, także zapisujemy je, cztery, przepraszam. Um, piętnastka, jak wiemy, jako liczba binarna to są cztery jedynki, tak więc zapisujemy je tutaj. No i uzupełniamy oczywiście zerem. Jeśli chodzi o y, to jest to minus piętnaście szesnastych. Bit znakowy to minus, znaczy w sensie, no znak to minus, także bitem znakowym będzie oczywiście jedynka. Um, tutaj mamy szesnastkę, czyli dwa do potęgi czwartej, więc cztery miejsca będą. No i e, mamy również tutaj piętnastkę, czyli cztery jedynki. Także możemy sobie te cztery jedynki tutaj wpisać. Jak widzimy, mnożna jest liczbą dodatnią, natomiast mnożnik jest liczbą ujemną. To był nasz pierwszy etap. Tak. Należy pamiętać, że liczby póki co są w systemie Z M. Jeśli chodzi o te oto liczby, to one są właśnie w kodzie Z M. Jeśli chodzi o tą liczbę tutaj powyżej, tą mnożną, to jak widzimy, jest to liczba dodatnia, także ona jednocześnie jest we wszystkich trzech kodach. Jeśli nie wiecie, o co chodzi z tymi kodami, to odsyłam Was do filmiku, gdzie tłumaczę właśnie te trzy kody. Wiemy, że ona jest w, trzy, w trzech kodach, tak więc możemy sobie to śmiało zapisać. Natomiast widzimy, że y jest liczbą ujemną, zatem e, będzie ona w kodzie Z M, ponieważ liczby ujemne e, we wszystkich trzech kodach są inne. Jest to istotne, żeby tutaj właśnie mieć na uwadze, w jakich kodach są te liczby, że one są póki co w kodzie Z M, ponieważ nasze mnożenie drugim wariantem metody Bootha odbywa się w kodzie Z U dwa. To jest właśnie sprawa istotna.
Więc będziemy musieli sobie te liczby właśnie, zanim przystąpimy do mnożenia, zamienić na ten kod Z U dwa. Ale jeszcze zanim to zrobimy, to istotny jest kolejny etap. A etapem tym będzie poszerzenie tej oto mnożnej o jeden bit. Robimy to zawsze, jeszcze zanim zamienimy sobie, em, liczby na właściwy kod, czyli na kod Z U dwa. Tak więc przepisujemy nasze liczby, ale mnożną już poszerzoną o jeden bit. Także jak tu mieliśmy, um, po bicie znakowym to zero, to tu będziemy mieć dwa zera, ponieważ po prostu robimy to, poszerzamy za pomocą dopisania dodatkowego zera po bicie znakowym. No i jeśli chodzi o nasz mnożnik, to on akurat pozostaje niezmieniony. Co istotne, no póki co poszerzyliśmy mnożną, natomiast nie zamieniliśmy jeszcze tych liczb na kod Z U dwa, a dokładniej tej oto liczby, która ma po prostu bit znakowy jeden, czyli jest liczbą ujemną. Zatem naszym trzecim etapem, zanim już przystąpimy do właściwego mnożenia, będzie zamiana tychże właśnie liczb na kod Z U dwa. Oczywiście mnożna pozostaje taka sama, bo liczba dodatnia, a mnożnik ulega zmianie. Ja tutaj zapisuję, w jakim obecnie jest to kodzie, po prostu dla przejrzystości, żebyście widzieli to dokładnie, jak to się wszystko tutaj nam zmienia. No i co teraz robimy? Teraz kolejny etap, czyli nasze mnożenie. Jest to tak naprawdę dodawanie. No i co tutaj, o czym tu należy pamiętać? Istotne jest tutaj to, że po prostu, tak jak już mówiłam we wcześniejszych filmikach na ten temat, gdzie pokazywałam właśnie to mnożenie drugim wariantem metody Bootha, tutaj mnożna jest czymś, co dodajemy właśnie i z nią różne rzeczy tutaj będziemy robić, natomiast nasz mnożnik, tak, jeszcze podpiszę Wam tutaj, Natomiast mnożnik mówi nam po prostu, co mamy robić z tą mnożną. Czyli analizujemy sobie, tak jak już pokazywałam to we wcześniejszych filmikach, mnożnik, mnożnik od ostatniego bitu, czyli w tym przypadku od tej jedynki tutaj. I jeśli dany bit jest jedynką, to oznacza, że po prostu um, będziemy um, nam naszą mnożną dodawać i później liczbę przesuwać. Natomiast jeśli właśnie um, nasza, nasz bit analizowany tutaj jest zerem, to oznacza, że będziemy nasz wynik wyłącznie przesuwać. I to jest taka kluczowa właśnie, myślę, rzecz, o której należy po prostu tu pamiętać w trakcie robienia takich tego typu zadań. A więc tak, sprawdzamy sobie na początek, ile bitów ma nasza mnożna. Widzimy, że ma ona siedem bitów. Więc zapisujemy na samej górze siedem zer. Co teraz należy zrobić? Teraz należy sprawdzić już tutaj ten oto bit. Ostatni bit. Tak jak powiedziałam, analizujemy mnożnik od ostatniego bitu. Mamy tu jedynkę, tak więc po prostu, jak widzicie, dodajemy naszą mnożną i przesuwamy liczbę. Przesuwamy liczbę, dopisując po prostu jeszcze jedno zero po bicie znakowym. Co istotne, tutaj nasza liczba będzie się po prostu poszerzać, ona będzie tutaj coraz dłuższa prawdopodobnie. No a natomiast tutaj z lewej strony, jeśli by nam to wyszło poza tutaj tą przestrzeń, czyli jeśli by nam wyszło poza ten bit znakowy, mielibyśmy do czynienia z tak zwanym przepełnieniem i w takiej sytuacji to przepełnienie sobie po prostu ignorujemy. Nie bierzemy wtedy takiej jedynki pod uwagę. No a natomiast tutaj z prawej strony to się poszerza i tutaj bierzemy sobie to pod uwagę oczywiście. Tak więc dodaliśmy właśnie i przesunęliśmy. Teraz mamy tutaj zero, także wyłącznie przesuwamy.
Kolejne zero również wyłącznie przesuwamy. Kolejne zero także również wyłącznie przesuwamy. Dopisując oczywiście jedno zero. No i teraz y, jest kwestia kluczowa. Doszliśmy do naszego bitu znakowego. We wcześniejszych zadaniach, które pokazywałam już na wcześniejszych filmikach, do których odsyłam również, z mnożenia drugim wariantem metody Bootha, mieliśmy sytuację, że bit znakowy w mnożniku był zerem. W takiej sytuacji, jak możecie zobaczyć na poprzednich filmikach, wyłącznie skreślaliśmy tutaj, um, skreślaliśmy tutaj właśnie ten bit, który jest zaraz po bicie znakowym, no i praktycznie mieliśmy nasz wynik. Wystarczyło wyłącznie go zapisać, e, zamienić na kod Z M, aby móc go zdekodować. W tej sytuacji natomiast, gdy um, bit znakowy mnożnika jest liczbą ujemną, musimy pamiętać o jeszcze jednej rzeczy. Um, jest to właśnie rzecz również um, kluczowa, e, ponieważ na tym etapie musimy jeszcze odjąć naszą mnożną. Czyli mamy tutaj, jak widzicie, to co nam wyszło, no i normalnie sobie będziemy odejmować naszą mnożną. W jaki sposób to robimy? Robimy to tak, jak zwykłe odejmowanie liczb binarnych. Um, czyli tak, tutaj normalnie pożyczamy, no ale co kluczowe, gdy pożyczyliśmy i tutaj mamy, no teoretycznie dziesięć, ja sobie wpisuję tutaj dwa, no to tu mamy właśnie mm, same y, jedynki, ponieważ my niejako pożyczyliśmy to od takiej niewidzialnej tutaj jakby jedynki, no której już nie bierzemy pod uwagę, bo to ona wychodzi poza nasze, jakby poza nasz tutaj obszar. Jest to tak jakby, no jak przepełnienie. Także po prostu normalnie możemy w ten sposób je sobie pożyczyć. Tutaj tego nie bierzemy pod uwagę, tej jedynki, od której to pożyczyliśmy. No i normalnie sobie odejmujemy. No i teraz kluczowa jeszcze rzecz, o której należy pamiętać, że odejmując po prostu odejmujemy, no tak jak normalnie się odejmuje od tej linijki tą linijkę. Te wcześniejsze linijki to wiadomo, one już nas nie obchodzą.
Także tak, mamy tutaj, jak widzicie, nasz wynik. No i teraz jeszcze ostatnim etapem jest to samo, co robimy w przypadku, gdy nasz mnożnik jest liczbą dodatnią, czyli skreślamy przedostatni, znaczy nie przedostatni, tylko po prostu um, bit, który jest od razu po bicie znakowym. Ale co należy pamiętać, nasz wynik jest póki co w kodzie Z U dwa, ponieważ cały proces naszego mnożenia właśnie odbywał się w tym kodzie Z U dwa, ponieważ na ten kod działa właśnie drugi wariant metody Bootha. No i co teraz musimy zrobić, aby sobie tą, ten wynik zdekodować, to najpierw jeszcze musimy sobie po prostu go zamienić na kod Z M. Czyli zamieniamy sobie na kod Z M. Jeśli nie wiecie, jak to robić, no to ja zachęcam do obejrzenia filmiku na temat właśnie y, przechodzenia między tymi trzema kodami. Mhm. Mamy już tą liczbę w kodzie Z M. No i teraz możemy ją sobie zdekodować. No i teraz mamy już tą liczbę właśnie zdekodowaną. Jeśli nie wiecie, jak to robić, to zachęcam do obejrzenia filmiku na temat dekodowania liczb. Jest to również sprawa naprawdę bardzo prosta. No i widzimy tutaj, że mamy tutaj sto dwadzieścia osiem plus sześćdziesiąt cztery plus trzydzieści dwa i plus jeden. To nam łącznie daje dwieście dwadzieścia pięć. Mamy tutaj dziewięć bitów, czyli po prostu dwa do potęgi dziewiątej. Wiemy, że jest to pięćset dwanaście, um, czyli póki co wszystko się zgadza. No i bit znakowy jest to jedynka, czyli liczba ujemna. Czyli jak już sami widzicie, wynik wyszedł dosłownie taki sam jak tutaj na początku, gdy normalnie mnożyliśmy to w systemie dziesiętnym. Także właściwie to by było na tyle. Jak sami widzicie, jest to całkiem proste. Należy wyłącznie pamiętać o kilku istotnych rzeczach. No i ja myślę, że co jest właśnie kluczowe, jeśli obejrzycie sobie tamto zadanie, gdzie ja robiłam to mnożenie metodą Bootha, natomiast gdy mnożnik był liczbą dodatnią, to że tam już, ja może to zapiszę, to w tamtej sytuacji tylko pod koniec, jak już pomnożymy, to przekreślamy um, prze, y, bit za bitem znakowym na Z M i dekodujemy. Natomiast gdy mnożnik, to w takiej sytuacji musimy jeszcze przed tym sobie odjąć od wyniku naszą mnożną. Również przekreślamy później, już po tym, gdy odejmiemy mnożną, bit po bicie znakowym. No i właśnie zamieniamy na Z M i dokodujemy. No i myślę, że te informacje są tutaj również kluczowe, więc właśnie mm, o tym należy pamiętać. To dotyczy się analizowania poszczególnych bitów od końca. Natomiast to, no to, to są już ważne wskazówki po tym, jak już wszystko sobie ładnie tutaj zrobicie według tego, no to później właśnie jeszcze takie etapy trzeba zrobić. No i właściwie to by było na tyle. Dziękuję za uwagę. Dziękuję za uwagę.